Trwa Super Puchar Polskiej Ligi Esportowej, a razem z nami jest tym razem Michalina Młoda Chudzińska, czyli pani ekspert, analityk. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Właśnie, jak cię nazywać? Zawodniczka, streamerka, ekspertka? Jak ty sama siebie widzisz obecnie, jeżeli chodzi o swoją rolę na tym esportowym poletku?
Aktualnie najbliżej mi do streamerki, ponieważ jest to, jest to rola, którą zajmuję się na co dzień, a traktuję to ją jako full, full etat dla siebie. Wcześniej rzeczywiście y, grałam, bardzo dużo lat grałam, więc śmiało mogę siebie nazwać y, zawieszoną troszeczkę tutaj, y, jak powiedzieć to, zawodniczką. O, powiedzmy, zrobiłam sobie przerwę, ta przerwa aktualnie trwa, ale myślę, że do momentu, kiedy może coś się pojawi, nie wiem. Na razie, na razie ciężko powiedzieć, ale tak, do, do, do roli streamerki jest mi najbliżej.
Z tego, co widziałem, to niedługo będzie rok od momentu, jak opuściłaś skład Izako Boars. I tak z perspektywy czasu, właśnie biorąc pod uwagę, że skupiłaś się bardziej na streamowaniu, a granie na razie trochę odpuściłaś, nie żałujesz tej decyzji, że jednak nie zostałaś na scenie i nie próbowałaś dalej w C S-ie czy w czymś innym?
Wiesz co, ym, różnie, różnie myślę, różne myśli mi cho- przychodzą przez tą głowę. Raz y, był, był moment, gdzie w życiu żałowałam, powiedzmy, przez ten okres roku, e, sobie żałowałam tego, że nie mogłam sobie pozwolić na kontynuację gry, ale nie miałam na to rzeczywiście czasu. Ja wcześniej pracowałam na pełen etat w normalnej pracy, e, studiowałam, y, zbliżał mi się termin obrony inżyniera, także to mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo presji miałam na sobie, mnóstwo pracy.
Mhm.
Także kolejne godziny poświęcone w trakcie grana, y, w trakcie dnia na granie było czymś ciężkim i praktycznie już nierealnym dla mnie. Więc było to ciężko było pogodzić wszystkie trzy czy cztery role, które wtedy pełniłam.
A utrzymujesz nadal kontakty z dziewczynami, z którymi grałaś w Izako Boars?
Y, Tak, utrzymuję. Y, Najbliższe mi są dziewczyny, które y, gdzieś tam streamują i te, które aktualnie sięgnęły po, po fajną drużynę, także na drużynę tą europejską. Także będę tutaj mówić najwięcej o Oli, Angelce i Hani.
Właśnie, jeśli chodzi o Angelkę i Hanię, to tak jak mówisz, no angaż w Navi, czyli rzecz no, niebagatelna. Yy, śledzisz ich poczynania, no bo teraz miały okazję walczyć o awans na, na Lana, dosyć się nie udało, ale no nadal są gdzieś w tej europejskiej topce.
Oczywiście, że śledzę. Ja całym sercem jestem za każdą polską drużyną. Y, Trzeba ten s- wspierać nasz y, polski esport, a szczególnie kobiecy, gdzie jest tak naprawdę niewiele. Tych drużyn y, można policzyć na, na palcach jednej ręki, także z całym serduchem zawsze będę wspierać, zawsze będę oglądać i, i zawsze będą bliskie mi.
A ciekawi mnie z twojej perspektywy jako właśnie byłej zawodniczki, zawieszonej zawodniczki, jak to samo ujęłaś, i, i streamerki, co jest trudniejsze? Jakby grać i utrzymywać pewien poziom grania, czy jednak być streamerem i angażować tę społeczność na tyle, żeby jednak też na tym streamowaniu móc się jakkolwiek utrzymywać?
Myślę, że obie rzeczy są bardzo ciężkie. E, Zależy, na jaki etat chce się to robić, bo jeśli się idzie w streamerkę full etat, to trzeba pamiętać o tym, że nie można się posługiwać samym Twitchem. Takie są teraz realia, że wchodząc na Twitcha, gdzieś tam odsetek ludzi, którzy mogą u- uzyskać tak jakby pracę full etat, no jest nieduży. No nie będziemy się oszukiwać. Także to trzeba się gdzieś rozwi- rozwijać więcej i to nie jest tylko jedno odpalenie przycisku, e, streamowania i to jest tyle. Nie, to tak nie wygląda. Tak samo jak gra drużynowa nie jest rzeczą łatwą, tam się poświęca wiele godzin z, e, z dnia, żeby spróbować wejść na wyższy poziom, na, wy- na wyższy level. E, I to też nie jest e, rola, gdzie musi to zrobić jedna osoba, tylko pięć albo sześć, bo jeszcze trzeba wyliczyć trenera, prawda? Także to obie rzeczy są równie ciężkie, żeby osi- osiągnąć sukces.
A na ile ciężkie jest uczestniczenie w takiej profesjonalnej transmisji jak tutaj, no bo debiutujesz tutaj na, na P L E w roli eksperta. Czy dla ciebie jako osoby, która jednak streamuje, no regularnie mało bycie z tą kamerą, to jednak było stresujące, że wiesz, tutaj jednak dookoła ci wszyscy ludzie, produkcja na żywo i tak dalej?
Oczywiście, że było jak najbardziej. To było pierwsze zdarzenie moje ze studiem, takim bardzo, bardzo profesjonalnym. Także y, pierwszy dzień, pierwsze wejście, o tak powiem, pierwsze wejście na antenę było dla mnie mega stresujące.
Mhm.
Y, Było widać pewnie, niektórzy widzowie mi to, mi to potwierdzali, że rzeczywiście był tam dreszczyk, było gdzieś tam e, większe kołatanie s- z serca, ale po tym pierwszym wejściu wydaje mi się, że stres szedł. E, Z każdym kolejnym wejściem było coraz łatwiej, coraz lepiej. E, Moje słowa troszeczkę zaczęły inaczej e, wyglądać, powiedzmy.
Mhm.
E, I jestem aktualnie z tego bardzo zadowolona. Nie wiem, jak oceniają to widzowie. Ja aktualnie gdzieś tam patrząc sobie wstecz przez te, powiedzmy, nasze trzy dni, e, ciśnie mi się uśmiech na twarz.
Czyli rozumiem, że jeżeli by to od ciebie zależało, to by nie był taki jednorazowy wyskok, tylko chętnie byś się jeszcze gdzieś pojawiła w takiej roli.
Mam nadzieję, że jeśli bym popracowała nad sobą i nad tym wszystkim, kto- co się działo na, na przestrzeni tych trzech dni, myślę, że mogłabym spróbować jeszcze.
A nawiążę też do początku rozmowy, czyli do tego bycia zawieszoną zawodniczką. Rozumiem, że jakby nie, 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 nie przekreślasz tego definitywnie, że jest jeszcze szansa, że jednak młoda gdzieś się tam kiedyś pojawi jako zawodniczka, zwłaszcza że no teraz kobieca scena w C S ie troszeczkę odżywa, bo jest S L Impact i są inne rozgrywki, więc kto wie, może wrócisz?
E, oczywiście, że to wszystko odżywa i się bardzo cieszę, że tak się dzieje. E, czy wrócę? E, zobaczymy, co los przyniesie. Ogólnie, ogólnie nie jestem nastawiona pesymistycznie, żeby wrócić do, do, do gry e, tutaj teamowej. Bardziej, tak jak wcześniej powiedziałeś, grę zawiesiłam, ale to była czysto indywidualnie moja decyzja, którą ja podjęłam ze względu na natłok obowiązków. I na pewno jestem w stanie powiedzieć, że nie chciałabym tworzyć drużyny od, od podstaw. Może dołączenie do jakiejkolwiek już doświadczonej drużyny, Bardzo bym się głęboko nad tym zastanowiła.
A jakieś propozycje zaproszenia do wspólnej gry już były, czy jeszcze nie?
Y, o- W ostatnim czasie zdarzyło się standinować dwa razy, dwa razy w Entropiq Queens.
Więc taki głód gry trochę pewnie powrócił.
Zdecydowanie powrócił. Są to, są to emocje, z, że nie można ich porównać z niczym innym.
No to w takim wypadku pozostaje nam życzyć Ci powodzenia, czekać na to, jak się dalej rozwinie Twoja kariera, czy to streamerki, czy graczki, czy może ekspertki, kto wie, zobaczymy. No, powodzenia Ci życzę.
Dziękuję Ci bardzo.